Cześć, siemanko. Gramy w grę. Jaka to będzie gra? O, jakie smafy. Smafy widzimy? Och.
Babcia, jak ci się znudzi, to tu masz smafy.
To niy je nagrywanie, bo ôn pieprzy, jŏ niy wiym, co jŏ gŏdōm, i to mi sie wcale niy podobŏ.
Dobra, to tu sie wybierz znowu.
Och, jakie smafy, jakie okropne smafy. Och, uwaga, ciemna noc.
Jak ci się znudzi, to Tu masz te smafy.
Ach, przestraszył mnie. Och, ogień się pali, smafy wyszły. Co za smafy? Który to smaf?
Słuchaj mnie, albo zrobisz tak, albo dół i suko.
Które smafy?
Tak,
o, jak się konstruuje smafa. Ten smaf się konstruuje.
Albo tak.
Och, och, teraz będzie, teraz będzie. Freddy, Freddy Fazbear idzie, ciemna noc jest, ciemno wszędzie. Och, przestraszył nas. Wychodzi. Wychodzi. Co to jest? Och, jakie smafy. Teraz jest ciemność. Konstruuje, konstruuje. O, jak ładnie. Teraz robi głowy.
Jeszcze tego.
Przycisz to, bo jŏ niy słysza. Dur muzyka mi dudni w uszach. Co mōm nagrywać? Weź mi to pierōństwo, bo ci gŏdōm, że cie pierdolna.
Smafa.
Inne, take jak wtedy były w tyj pizzerii, take niy nagrywōm. Bez żŏdnyj muzyki, bez żŏdnego chopa.
Dobra, to wybierz smafa, no.
Weź no, wyłōncz to, tak co niy bydzie muzyki.
To możesz, albo kilka smafów, nie wiem, jakiego sie wybierz.
Och, co to za smaf? Smaf gra, gra smaf. Och, on umie grać na fortepianie, jakie on ma długie palce. O, miś Bubu, och, co to jest? Jak może być?
Pizzeria też.
Godōm ci, to niy je nagrywanie.
To ja to tego pana. Abo tego smafa.
Rōb to pryndzyj, bo jŏ wyłaża.
Wybierej smafa i cicho być.
To skasowołeś tamtyn?
Nagrywo sie. Niy da sie tak zrobić. Jak mōm to zrobić?
Wyłōncz to.
Niy nagrywej, wybierz sie.
Wyłōncz to.
Smafa sie wybierz.
Wyłōncz to i jeszcze rŏz zrōb.
Chcesz znowu nagrywać?
Niy, bo jŏ wychodza. To niy je nagrywanie.
Cicho być, nagrywej. To je ôglōndanie. Godej.
Tu, tu, ru, tu, tu, ru, tu, ru, tu, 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 ru, tu, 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 tu. Idziemy na dyskotekę. Tańczymy lambada. Och, jak ładnie tańczy Smaf. Coraz inna muzyka. Teraz będzie rock and roll. Och, jakie ubranka ładne. Może sobie kupimy. Och.
Ten fioletowy człowiek.
O, bonjour.
Z wieloma opiniami, że ja wiem, jak to zabrzmi, no, że nie jestem prawdziwy. Ludzie gadają, że prawdziwy to nigdy nie
Teraz w Euro okazje na lepsze życie z kartą podarunkową. Kup online lub od ręki w sklepach RTV Euro AGD. Na wszystkie okazje, te wielkie, małe i domowe.
Godej. No, godej.
Och.
Tu tak?
O, co tutaj jest? Co jest? Co tutaj jest? Co tutaj jest? Co oglądamy? Co to jest? Pizzeria, tak. Teraz Smaf.
Moje teorie
Smaf, Balloon Boy. Balloon Boy, oglądamy Balloon Boya. Och, okropne ma zęby.
Informacji na tenże
Jak to może być, że on ma takie zęby? Och, och, takie nie. Och, co to jest? Och, w biurze pojawi się i ujawnia się. Och, jesteśmy na podglądzie. Och, uwaga. O, jakie smafy. Smaf 2, tak, tak. Uwaga, uwaga. To jest właśnie.
W pierwszych kanonicznych częściach, które w zasadzie ukształtowały
Tak. Tu są dwa smafy. Freddy Fazbear. Och, uwaga. Uwaga.
Na tle innych animatroników.
Oj, jaki on jest.
Ta jedna ofiara to jedno zabite dziecko Od innych.
Co to jest?
Na te pytania nie Od samego początku.
Co to jest? Co to jest? Och. Och, gdzie są te smafy? Och, och, idą, idą smafy. O, te nie za bardzo. Jeden leżał chory. O, jesteśmy w opuszczonym domu. O, miś Bubu śpiewa. Och, ciekawe, co nam zaśpiewa. On, Chica i Freddy. Och, co to jest? Och, jak ładnie śpiewa. Co on śpiewa? Och, idzie. Przemienia się w różne postacie. Och, jak to ładnie. O, i Balloon Boy wystąpił. I Chica, i Balloon Boy. Och. Miś Bubu. I tak jest. Tak musi być. Och, jak jest. Tak. O, z chłopcem. Śpiewa do chłopca. Jest jego przyjacielem. A może nie. Uwaga. Teraz są w opuszczonej pizzerii. Na skraju miasta podawają sobie ręce. Och, miś Bubu płacze. Och, nie ma nic. Ciemność. W ciemności śpiewa. Czy go ktoś słucha? Och, miś Bubu przyszedł. Och, i Chica. Chica ładnie zaśpiewała i ładnie występuje. A teraz przyszedł Mangle. O, miś Bubu, Mangle i Chica tworzą zespół.
I Balon Boy zaraz przyjdzie. Co to będzie? Co to będzie? Uwaga. Och, ładnie tańczy. Och, jakie on ma zęby. Jakie zęby ma. Uwaga, przychodzi. Już idzie. Już idzie. Już idzie. Przyszedł. Do kogo przyszedł? Do chłopca. Och. Oj. Co jest? Co to jest? Chica. Kto jeszcze wystąpi w zespole? Mangel. Oj. Mangel wystąpił. Mangel, Miś Bubu i Chica. Oj, Chica, Miś Bubu i Mangel tworzyli zespół. Śpiewali ładnie i zespół jak najbardziej ładny. Oj. Och, jaki groźny Mangel. Groźny Mangel, bardzo groźny. Co to się stało? Podał mu rękę. Zamienił się ręką. Oj. Teraz wziął gitarę i będzie grać. Co to jest? Oj. Hi, hi. Bye, bye.
Jeszcze ostatni. Jeszcze ostatni. No, przerwa. To idź na przerwa, okej? To zrobisz przerwa i przyjdziesz, okej?
Ja.
Ale niy, żeby mi muzyka bez muzyki.
Dobra, bez bydzie.
Bez muzyki.
Soundtrap.
Bez muzyki.
Spintrap.
Bez muzyki.
No ja wiym, ale Spintrap. Tu mŏsz Spintrapa. Tu.
To już teraz.
Czekej, zobacz, co ci sie nagrywa.
Bez muzyki.
No, naciśnij Soundtrap.
Bydzie jak bez muzyki. Ty mie za kurwa niy bydziesz robić, zaś dostaniesz wdupiōne. Już mama sie wkurwi. Ci godōm.
Ale...
Ty je wariata, niy bydziesz robić.
To tu mŏsz pierwsza część Soundtrapa.
Och, jaki szantrap. Och, szantrap, idzie szantrap. Przechodzi z pokoju do pokoju. Dalej. O, miś Bubu. O, i Mangel. Wszyjske sōm, wszyjske tutaj sōm. Och, leżōm, ôdpoczywajōm albo co im sie stało. O, na pewno już idōm spać. Słuchajōm, dobranocki, idōm spać. O, i Mangel, jaki Mangel. Och, drugi Mangel. Piszōm list do przyjaciół. Och, jakie sōm przyjaciele, sōm smutni, bo ich opuścili przyjaciele. Och, uwaga. Co to jest? Co sie dzieje? Tak. Dzwoniōm do pana, który ich zrobił. Tak, sōm zasmuceni bardzo. Nic im sie niy podoba. O, i Balon Boy jest. Och. Nagrywajōm film. Tak, nagrywajōm film. Jak oni mogōm nagrywać takie filmy? Och. I kto jeszcze jest? Chica. Gdzie znalazła się tam Chica? Och. Och, tak ten czas szybko leci. Jadōm, jadōm szybko w dalekie, w dalekie kraje. Będą zwiedzać. Zwiedzać będą okolice. Przyjechali do hotelu. Teraz zatrzymują się w hotelu. Och, nie ma co. Gdzie oni są? Na obrębie miasta, w opuszczonej pizzerii albo w hotelu? Gdzie oni będą? Gdzie będą?
Och, i Balloon Boy jest. I Pacynka. O, i Miś Bubu. Miś Bubu przyjechał. Och, Mangel i Pacynka. Och, bardzo zasmuceni sōm. Szukali przyjaciół, ale ich nie znaleźli. Och, dlaczego? Dlaczego ich nie znaleźli? Och, i co to było?
To było za smaw. Byle jaki smaw naciśnij. No, obojętnie. Jak? Ostatni smaw, byle jaki.
Ostatni.
No, ostatni smaw.
Ty niy. Och. Chica. Występuje Chica. Chica chciała być aktorką, występować w teatrze, ale została śpiewaczką, umie bardzo ładnie śpiewać. O, co ona śpiewa? Ona śpiewa o swoim życiu. Jak jest, że ma być ładnie. Och, i Snaf jest, występuje Snaf. Snaf się pojawił. Och, jaki okropny. Skąd on się pojawił?
Nie wiem, co to jest.
Och, Miś Bubu.
A! Powiedz to, jak głośno, powiedz, jak głośno.
Jest głośno. Och, bardzo lubi. Bardzo lubi śpiewać. Tak. Tak, daleko. Och, jest bardzo wściekły. I w szafie się chowa. Obudził się, tak. Chowa się pod łóżkiem. I nic nie myśli. Nie myśli. Och, co to jest? Jak on umie śpiewać razem z Misiem Bubą. O właśnie, muszę się zobaczyć. Co to jest? Co to jest? Och, co to jest? Wentylator chodzi, Balloon Boy i Chica.
No po co chodzi?
Koniec. Koniec będzie.
Nie.
Och, nie mogę, nie mogę. Och. Och, jakie on ma oczy, brzydkie oczy.
Oj, uwaga. O, jakie czerwone oczy ma. Właśnie koszmar, koszmar, co sie robi. Wyglōnda jak potwōr. No, już jest jak potwōr. Oj. O, jaki potwōr. Gdzie ôn sie chowa? W ciemnościach, ma ostre zęby i kły. Och. Tak sie ôbudzi, tak. Ôbudzi sie. Jest już tu. Już jest. Och, jest już. Właśnie. Oczy ma przerażające. Przerażające oczy. Czerwone. Jakie ostre zęby. Co to jest? Och, co to jest? Och. Co to jest? Och, uwaga, uwaga. Razym z Chicōm. Bye, bye.